Leży jeden. Drugi leży.
Leży jeden.
Jeszcze jeden bunkier. Trzeci leży. Drugi leży. Leży ten śmieć jebany z górki. Dwóch leży.
Trącił go lokal.
Dostał bombę.
Dostał?
Ta.
No ja nie wiem, to na serwerze nie można pograć bez cloudów, nie? Bo to się nie da. Kurwa.
Ty. Leży jeden. Drugi leży. Leży kolejny.
Hmm.
Oni nie pikną.
Dwóch tam jest.
Ole, dostał bombę, leży jeden, kurwa.
Jeszcze jeden jest.
Leży drugi.
Jest cheats.